Proszę o uzupełnienie porządku obrad, o dodanie tej jednej kwestii, to znaczy o wybór naszego prezesa założyciela. Zgłaszam tutaj jedną kandydaturę i będę prosił o przyjęcie jej przez aklamację. Myślę, że właściwą osobą byłby założyciel naszej partii, założyciel wszystkich naszych kolejnych partii, twórca naszego środowiska, który niezmordowanie walczy o wolność niezależnie od okoliczności. Wielki brydżysta, wielki poliglota, żeby nie powiedzieć językoznawca, człowiek, który wymyślił wślizg, człowiek legenda o sile wielkiego, wściekłego mamuta, wymykający się wszelkim próbom opisu, przez którego za jakiś czas mieszkańcy Józefowa będą musieli sobie wymieniać dowody osobiste, bo zmienimy tą nazwę na Korwinów. Proponuję Janusza Korwin-Mikkego i proszę o przyjęcie przez aklamację.
Korwin, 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 Korwin. Gratulacje.
Proszę Państwa, mamy już prezesa elekta, macie teraz Państwo prezesa założyciela. Mówi, prezes powiedział skromnie, że on nie dorastał tej funkcji. Proszę Państwa, to jest ogólna teza. Człowiek, jak zostaje mianowany na funkcję, to nie, nie dorasta. Po trzech miesiącach dorasta, a po dalszych trzech przerasta ją. Mam nadzieję, że kolega Mentzen bardzo mnie tutaj przerośnie. W tym, w tym jest, w tym jest nasza nadzieja i będę tutaj koledze Mentzenowi pomagał, również wiceprezesom tutaj, którzy zostaną, rozumiem, za chwilkę wybrani. Także proszę Państwa, prosimy patrzeć na świat z nadzieją, bo proszę Państwa, jeżeli będziemy mówili, że nic się nie da zrobić, no to niczego oczywiście nie zrobimy, prawda? My wierzymy, że coś się da zrobić. Po prostu ten, to imperium zła, ono po prostu bankrutuje. Socjalizm potrafi zmarnować każdą sumę pieniędzy, absolutnie każdą. I właśnie oni to robią. Moglibyśmy żyć jak pączki w maśle. Moglibyśmy podbijać Marsa i inne planety. Niestety wszystkie te pieniądze idą na albo walkę wewnętrzną ku demokracji, albo idą na socjal, prawda, albo idą dla złodziei i oszustów. I mam nadzieję, że oczy ludzkie wreszcie zwrócą się na prawicę, na ludzi, którzy chcą rozumować dokładnie odwrotnie niż robi się to dzisiaj. Musimy, jak powtarzam, zrobić tę kontrrewolucję kulturalną i to powierzam młodym. Dziękuję.
Dziękujemy! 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 Dziękujemy!